Wiem, jak bardzo jest to kontrowersyjny temat, ponieważ każdy z nas ma swoje zdanie i z przyjemnością każdą z tych opinii poznam, o ile będzie oczywiście kulturalna. Nim jednak zaczniemy, chciałbym, by każdy odbiorca owego materiału miał na względzie, że to, co za chwilę powiem, nie jest jedynie słuszną prawdą, nie jest też czymś, czym należy się w 100% sugerować, to raczej luźne przemyślenie i rozważanie nad tytułowym pytaniem, czy piractwo ma jeszcze sens, w oparciu o polskiego odbiorcę gier. Piractwo w naszym kraju było dla wielu w latach 90. czymś naturalnym. Dla wielu do dziś jest owiane kultem wspomnień i ten stan rzeczy był z pewnością spowodowany z zupełnie inną dostępnością mediów, jak filmy czy gry, i niekiedy poznawanie tych treści ograniczało się do słabych tłoków kupowanych na giełdach czy targowiskach. Sprzedaż konsol również wzrastała wraz z możliwością przeróbki danego urządzenia, przez co choćby takie PlayStation było zdecydowanie bardziej popularne niż konkurencyjne Nintendo 64. Można to wszystko w jakiś sposób zrozumieć z powodu kilku czynników. Ceny oryginalnych gier, o ile gdziekolwiek można było je dostać, kosztowały 1/3 minimalnej płacy. Kolejnym takim czynnikiem zakupów tego typu dystrybucji był brak internetu, który nie był wtedy zbyt powszechny, a nawet gdyby był, to o sprzedaży internetowej czy też dystrybucji cyfrowej nikt nawet nie marzył. No ale zostawmy te wspomnienia i zajmijmy się obecną sytuacją. Dystrybucja cyfrowa, abonamenty i gry za darmo. Konsolowi i pecetowi gracze dożyli wspaniałych czasów. Gry można kupować bez wychodzenia z domu, w niskich cenach lub wszelkich promocjach, a w przeciągu miesiąca na platformach takich jak Epic, GOG czy też Steam wciąż rozdawane są produkcje, za które przyjdzie nam zapłacić okrągłe 0 zł. Oczywiście nie możemy liczyć na tytuły za darmo w dniu ich premiery, ale nie wydaje mi się, że możemy tego od kogokolwiek oczekiwać. Ale czy na pewno? Nie musimy długo szukać nowości w zasięgu ręki, choćby z platformą Xbox Game Pass, gdzie wiele gier można ograć już w dniu premiery, startując z usługą już od 4 zł. A jeśli wciąż Wam mało lub chcecie gier na umowną własność, to macie też abonament od Amazona, gdzie co miesiąc w obecnej cenie 50 zł rocznie możecie odebrać do kilku kolejnych gier miesięcznie. Dostajemy więcej niż jesteśmy w stanie ograć, będąc dorosłym człowiekiem. To jednak nie rozwiązanie bez wad. W dystrybucji cyfrowej nie ma wszystkich gier, czyli o abandonware słów kilka. Zdarza się tak, że mimo setek gier rocznie, jakie przyjdzie nam przypiąć do swoich kont, brakuje nam tej jednej jedynej, która spędza sen z powiek, dla której wydalibyśmy nawet te 50 zł, byleby tylko móc ją kupić i ograć. Niestety wiele z gier, które dla nas były czymś niezwykłym, na przestrzeni lat zostało zakopane w odmętach świadomości graczy lub zwyczajnie studia deweloperskie przestały istnieć i powiecie w sumie, że można przecież kupić płytę na portalu aukcyjnym i ograć konkretny tytuł. Oczywiście, że tak, ale ile procent graczy posiada jeszcze w swoich jednostkach napędy?
A jeśli jakimś cudem tak jest, to zastanówmy się, czy pobrana stara gra z portalu z softem Abandonware cokolwiek zmienia dla nieistniejącego wydawcy lub dewelopera. Każda gra, jaką kupicie z drugiej ręki, nie jest w żadnym stopniu zarobkiem dla oryginalnego twórcy. Oczywiście zupełnie gdzie indziej mieści się rozważanie względem kolekcjonowania gier, obcowania z wydaniami, czy też miłością do retro. O potrzebie posiadania nie wspomnę. A co jeśli walka z piractwem nie pozwala cieszyć się komfortową rozgrywką i jedynym wyjściem z takiej sytuacji jest pobranie spiraconej wersji? SecuROM, Denuvo i inne badziewia. Walka z piractwem od lat jest wojną, w której głównymi ofiarami nie są piraci, a legalni użytkownicy. Denuvo w wielu słabszych sprzętach powoduje spadki FPS-ów w rozgrywce, na co dowodem jest wiele materiałów na ten temat. SecuROM z kolei zabił jedną z moich ulubionych gier. Posiadam Tron Evolution na Steam, legalna kopia, której po zainstalowaniu właśnie przez SecuROM nie jestem w stanie odpalić, przez co już na Steam jej nie kupicie. Oczywiście można robić wszelkie fikołki krakerskie, by złamać to zabezpieczenie, ale czy to faktycznie tak ma wyglądać? Czy wszystkie DRM-y muszą bić legalnych odbiorców? Prędzej czy później każde zabezpieczenie jest łamane. To tylko kolejne wyzwanie dla ludzi, którzy za cel biorą sobie ich pokonanie. Nie mówiąc już o grach, które wymagają stałego połączenia z internetem, bo internet i jego prędkość też może być problemem. Czy internet dla kogokolwiek jest jeszcze problemem? Na przestrzeni lat średnia prędkość internetu stale wzrasta. Według SpeedTest.net średnia internetu domowego w 2022 roku wzrosła do 110 megabitów na sekundę. Internet mobilny to z kolei 42 megabity, zaś światłowód 231 megabitów i 5G to 142 megabity. Oczywiście są to prędkości, które na ludziach pamiętających połączenia modemowe robią wrażenie. Prawda jest jednak taka, że gry przestały ważyć tyle, by mieścić się na płycie DVD od sąsiada. Przykład? Call of Duty Warzone zajmuje według Google aż 175 GB na dysku. Oczywiście nie są to nadmuchane niczym gigabajty, bowiem wciąż lepsza grafika nowych produkcji i dobrze wyglądająca rozgrywka w 4K zwyczajnie musi mieć odpowiednią wagę. Problem leży gdzie indziej, bo jednak wspomniana przed momentem średnia to jak zawsze średnia, a nie minimalna tego, czego można się spodziewać. Sam jestem użytkownikiem internetu mobilnego w mniejszym mieście i zwyczajnie nazwanie prędkości tragedią jest tu najbardziej właściwe. Przez co pobieranie gier o wadze 40-50 GB zajmuje niekiedy tydzień. Tydzień włączonego komputera tylko po to, by pobrać konkretną grę. Przez co wielu ludzi sięga po tak zwane repaki, w wielu przypadkach posiadając oryginalnie zakupioną kopię. Brakuje trochę funkcji na Steam czy innych launcherach z możliwą kompresją pobieranych danych, by faktycznie ludzie ze słabym internetem mogli jakoś odnaleźć się w tym wszystkim. Nowe gry kosztują krocie i są coraz droższe. To prawda, ale czy to wciąż argument, którym warto bronić tezy korzystania z nielegalnych źródeł?
Totalnie nie. Teraz wszystko jest drogie i nikt chyba nie oczekuje, że produkcje, nad którymi pracuje 100-200 osób, będą kosztować tyle, co gry w kioskach ruchu w 1998 roku. Poza tym w tym 98, jak i dziś, pamiętajmy, że to rozrywka. To medium, bez którego możemy przeżyć, nie musimy też gonić za trendem, kupując gry w pełnej cenie. Poczekajmy na poprawki i upragnione obniżki. Gry mogą być wtedy lepsze, adekwatne do ceny, jaką za nią zapłaciliśmy. Jeśli ktokolwiek spyta mnie, czy kupuję gry na premierę, to odpowiem krótko, że nie. Nigdy nie zdarzyło mi się, bo zwyczajnie mnie na nie nie stać lub mam inne wydatki w dorosłym życiu, gdzie te 2-3 stówki można ulokować. Jednak te zaległości przez lata zbudowały bazę gier, które teraz otrzymałem za darmo lub za kilka złotych i piracenie, bo gry drogie, jest tłumaczeniem totalnie od czapy. Gry nie mają demek, a ja chcę tylko je sprawdzić. To też temat, któremu można byłoby oddać rację, gdyby nie jedno miejsce w sieci. YouTube. To największa baza benchmarków na żywym organizmie. Wystarczy podać procesor, GPU i moment od premiery masz dostęp do wszelkich możliwych konfiguracji. Konsola? Digital Foundry przygotowuje Ci konkretną analizę działania tytułu. Nie sprawdzisz tak oczywiście, czy gra Ci podpasuje, ale to ryzyko każdej produkcji. Emulacja. To chyba wątek, nad którym ciężko mi się wypowiadać. Nie ukrywam, że bardzo cenię sobie emulację, głównie ze względu na to, jak użytkownicy jednych sprzętów mogą korzystać z gier tych drugich i na odwrót. Lub zwyczajnie wszelkie modyfikacje, które wpływają, że gry, jakie znamy z różnych platform, mogą być jeszcze piękniejsze lub bardziej przyswajalne. No i największy plus to ten sam, który można podpiąć pod Abandonware. Te wszelkie romy latające po sieci to czynne muzeum. Tysiące gier, które dzięki tak wielu miejscom nie zginą w zapomnieniu. Dadzą się sobą bawić kolejnym pokoleniom, nawet wtedy, gdy oryginalne nośniki czy sprzęty wyzioną już ducha. Nie da się uniknąć tego, że to jawne łamanie prawa autorskiego. Dobrze, że Nintendo postanowiło lekko zmonetyzować swoje stare produkcje, oddając do dyspozycji swoje Nintendo Online. Chciałoby się jednak tego wszystkiego więcej. Jakiegoś unormowania prawnego, które będzie bardziej poprawne dla kochających emulacje. Oczywiście mam tu na myśli stare, zapomniane produkcje. Mógłbym jeszcze wspomnieć o VOD i muzyce, ale jak dobrze wiecie lub już się zorientowaliście, to kanał stricte gamingowy i to właśnie na tej tematyce się skupiam. Odpowiadając finalnie na pytanie, czy piractwo ma jeszcze sens? Z pewnością nie w formie pobierania z torrentów nowych produkcji lub takich, które możecie kupić w oficjalnej dystrybucji. Emulacji starych produkcji i abandonware też nie dam tutaj rozgrzeszenia, choć uważam, że jest to z pewnością mniej szkodliwe dla autorów. Nie zmienia to jednak faktu, że to wciąż łamanie prawa autorskiego i kiedy klikniesz pobierz, musisz mieć tego świadomość.
Warto też pamiętać, że kupując legalnie głosujemy portfelem. Chcesz kolejnej świetnej gry danego studia? Kup ich obecny produkt. Nie podoba Ci się to, co robi konkretny dev? Nie kupuj. Nie usprawiedliwiaj też pobieranie gry tylko tym, że nie warto za nią płacić. Bo skoro nie warto płacić, to nie warto też w nią grać. Mówił dla Was Gramodrana. Cześć.